Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszne piersi z kurczaka, wędzone, a później pieczone w mojej wędzarni. Jeżeli zaczynacie przygodę z wędzeniem, to koniecznie musicie zacząć od tego. Jest to jeden z najprostszych przepisów, jaki możecie sobie znaleźć o wędzeniu, a jest naprawdę niesamowity efekt, powala wszystkich na kolana. Tak więc zapraszam. W internecie znajdziecie bardzo dużo przepisów na wędzone piersi z kurczaka, ale uwierzcie mi, że ten jest numer jeden. Już Wam mówię, czym on się wyróżnia. Na samym początku przejdźmy do przypraw. Jakie przyprawy ja tutaj będę używał? Oczywiście mamy podstawę, taką totalną podstawę, czyli majeranek, mamy pieprz, mamy kilka ząbków czosnku, który musi być tylko lekko rozmiażdżony, nie musicie go obierać. Mamy liście laurowe i teraz dwie podstawowe przyprawy. Mam tutaj odrobinę, naprawdę odrobinę kurkumy oraz suszonego imbiru. I to wszystko dodaję do tej mojej wody. Hop, wsypuję. Następnie dodaję sól. I to jest sól kamienna. Ja wiem, że wy wiecie, ale muszę wam powiedzieć, dla tych, co nie wiedzą. To jest sól kamienna, niejodowana, taka do przetworów. I to wszystko muszę teraz wymieszać. Mieszam do momentu, aż sól się rozpuści. Pamiętajcie, że ta woda jest przygotowana, ona jest ostudzona. Nie wrzucamy piersi, broń Boże, do gorącej wody. Nigdy w życiu. I mieszamy, mieszamy, mieszamy. To za chwilę wszystko zaprzyjaźni się ze sobą. Zapaszek już jest, kolor też. I teraz powiem Wam, o, tutaj było dwa litry wody i osiemdziesiąt gramów soli. I teraz wrzucam do tego pięć piersi z kurczaka. Hop. Możecie sobie nawet dodać troszeczkę więcej, sześć albo siedem, ile Wam wejdzie. Ale to jest naprawdę bardzo dobry przepis. Słuchajcie, w ten oto właśnie sposób przygotowana zalewa z kurczakiem ląduje w tym momencie do mojej lodówki i czekamy dwadzieścia cztery godziny. Pogoda dzisiaj mi nie dopisuje na wędzenie, no ale pogoda nie jest najważniejsza. Najważniejsze jest to, żeby dobrze uwędzić naszego kurczaka. I teraz tak, ja sobie wyciągnąłem kurczaka z marynaty. Wygląda fantastycznie, przepięknie pachnie, jest bardzo aromatyczny i w tym momencie powiesiłem go na hakach i na samym początku muszę go dobrze wysuszyć. Jeżeli macie jakieś fajne miejsce, w którym możecie powiesić tego kurczaka, to to zróbcie. Kurczak ma być tak suchy w dotyku, że nie może się lepić. Ten dym musi go lekko tylko muskać. Pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo ważna rzecz. W przeciwnym razie wyjdzie nie najlepszy. Nie będzie miał ładnego, jednolitego koloru i nie będzie I, i może być kwaśny, więc pamiętajcie o tym, że wędliny na samym początku trzeba bardzo dobrze wysuszyć. Ja sobie go suszę i w tym momencie odpalam też moją wędzarnię. Mam nadzieję, że szybko się rozgrzeje i wtedy zaczniemy prawidłowy proces naszego wędzenia. Moja wędzarnia jest już gorąca i w tym momencie wkładam moje piersi z kurczaka, ładnie obschnięte. I teraz tak, wędzimy przez mi-, mi-, minimum cztery godziny. Pamiętajcie, że drewno musi być suche. Ja sobie wędzę moje piersi na y, drewnie bukowym cztery godziny, a później, uwaga, jak one już nabiorą ładnego koloru, to wbijam termometr po prostu w moją pierś i czekam do momentu, aż ona uzyska sześćdziesiąt siedem stopni w środku produktu. Wtedy już nie musimy parzyć naszej wędliny. Więc wkładamy, hop i gotowe. Moi mili, przyszedł czas, żeby spróbować naszego fileta z kurczaka. Te filety z kurczaka są fantastyczne. One były na początek marynowane, potem były wędzone, a później były pieczone w tej wędzarni. Zobaczycie, jakie one są soczyste. To jest coś niesamowitego. Ja Wam już pokazuję. Spójrzcie. Teraz, yy, tylko pamiętajcie, że zanim spróbujecie, to fajnie, żeby one ostygły. Oczywiście możecie jeść na gorąco, ja Wam tego nie zabraniam, ale na zimno naprawdę taka domowa wędlina w postaci piersi z kurczaka, która jest soczysta, naprawdę mięciutka, delikatna i nie jest przesuszona, bo najważniejsze w tym wszystkim jest co? Sami wiecie, pilnowanie temperatury. Tak. O, spójrzcie. To jest coś niesamowitego. W ten właśnie oto sposób możecie robić nie tylko kurczaka, ale możecie robić też kaczkę, możecie robić gęś. Piersi z kaczki są naprawdę niesamowite i to jest numer jeden. Ale kurczak to jest naprawdę bardzo fajny sposób. Tak? Tak więc przygotujcie sobie takiego kurczaka. Mm. Mięsko jest delikatne, jest soczyste. Mm. Naprawdę niesamowicie czuć tutaj te przyprawy, czuć tutaj ten dym, czuć tutaj to wędzenie. Więc przygotowanie takiej domowej wędliny z kurczaka naprawdę nie jest trudne. Jeżeli zaczynacie yy, przygodę z wędzeniem, to polecam Wam ten przepis. Zróbcie, przygotujcie. Ja wiem, że jest dużo przepisów na kurczaka w internecie, ale ten jest wyjątkowy. Dziękuję Wam bardzo, życzę smacznego. No i oczywiście na moim kanale znajdziecie więcej przepisów na wędzenie, na przykład takich oto udek. Znajdziecie też przepisy na zrobienie pysznego, przepysznego, idealnego domowego smalcu, więc wejdźcie w playlistę, zostawcie łapkę w górę. Ja się z Wami już żegnam i życzę smacznego.